Wiesz, Ania byś usiadła koło nas i ten byś patrzyła, to też byś się, też byś się emocjonowała, nie?
O, cholera. Zlatan Ibrahimowicz napisał do mnie, czy chce trening. Ja pierdolę.
Razem z, r, r, ta jasne.
No jo.
Napisał do mnie Zlatan Ibrahimowicz, czy chce z nim trening.
<laughs> Jasne.
No serio ci mówię. Bo napisałem do niego, czy pogramy razem w piłę. Napisał, że okej.
Jasne, jasne.
Podał mi adres, człowieku.
Jesteś więc.
O!
Na Szwedy muszę jechać.
Nie.
No gram na Szwecji teraz.
No i jest chujowy pik.
A ja nie chcę lampek, bo mi za jasno będzie.
W Szwedach jest gorszy niż na, na Francji. Wygrałeś na czas, nie wychylaj. A, ma- a. Nice. Dobra. trzy zero.
Ale porobiłem sobie. Chcesz dropa?
No ile masz hajsu?
A ty bierzesz.
No. Dzięki.